Hej! Dzień dobry! Cześć! Witam na kanale Pani Jola Uczy. Dzisiaj alfabet. Polski alfabet. Czy znacie piosenkę Panie Janie, Panie Janie i melodię do tego la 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 la? Jeśli tak, to uwaga, zaczynamy. A, O, B, C, C, D, E, N, F, G, H, I, J, K, L, L, M, N, N, O, U, P, R, S, S, T, U, W, Y, Z, Z, Z. Jeszcze raz. A, O, B, C, C, D, E, N, F, G, H, I, J, K, L, L, M, N, N, O, U, P, R, S, S, T, U, W, Y, Z, Z, Z. A teraz powtórzcie za mną. A, O, B, C, C, D, E, N, F, G, H, I, J, K, L, L, M, N, N, O, U, P, R, S, S, T, U, W, Y, Z, Z, Z. A. Aparat. Awokado. On. Ząb. Mąka. Pączki. B. B. Babcia. Bakłażan. Barszcz. Bryndza. C. C. Cyrkiel. Cebula. Cie. Ć. Ćwikła. Ćma. D. D. Dom. Danie. E. Ekran. Eklerki. E. Mięso. Gęś. F. F. Farby.
G, G, grzyby, gitara. H, H, hulajnoga, herbata, hamburger. I, indyk, imbir. J, J, jogurt, jajka. K, K, kot, kakao, kasza, kalafior. L, L, lody, lizaki. Eł, Ł, łosoś, łódka. M, M, motyl, mleko, miód, masło. N, N, narty, noc, naleśniki. Ń, Ń, koń. O, ołówek, okno, owoce. U, tak zwane O z kreską. Ósemka. P, P, parasol, pieprz. R, R, rower, rodzynki, ryż, ryba. S, S, słoń, ser. Eś, Ś, ślimak. T, T, tort, twarożek, teczka. U, ucho, ul. W, W, woda, warzywa. Y, Y, dym. Z, Z, zeszyt, zebra, zupa. Z, Ź, źrebak. Ż, Ż, żółtko, żelki, żaba.
Powtórzmy. A, O, B, C, C, D, E, E, F, G, H, I, J, K, L, L, M, N, N, O, U, P, R, S, S, T, U, W, Y, Z, Z, Z. Dziękuję. Do widzenia. Pa, pa.